Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie. Nazywam się Paweł Biedrzycki, jest z nami Mateusz Wcześniak, prezes spółki Movie Games.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
I dzisiaj z, przygotowaliśmy takie specjalne spotkanie edukacyjne na temat planów i rozwoju i trochę też kuchni na temat spółek gamingowych. Tutaj mamy taką świetną okazję, czyli w zeszłym tygodniu w czwartek miała premierę gra Drug Dealer Simulator, która według komunikatów, które zostały opublikowane chyba wczoraj, sprzedała się w siedemdziesięciu dwóch godzinach w ilości pięćdziesięciu pięciu tysięcy sztuk.
Tak, zgadza się.
No to jest bardzo duża ilość gier. No i jest okazja, żeby porozmawiać o tym, jak to wydarzenie wpływa na przyszłość Movie Games, no jak to do tego doszło i, i jakie są plany dalsze na temat działalności spółki. No i przede wszystkim też będziemy mieli taką sesję Q and A na sam koniec.
E, witam w takim razie serdecznie. Postaram się właśnie przy okazji naszego webinarium opowiedzieć trochę o Movie Games, opowiedzieć przy okazji premiery, która miała miejsce w czwartek, ale przede wszystkim przedstawić całą spółkę, gdyż jest to spółka, która produkuje tak naprawdę w tym momencie już kilkanaście gier i nieustannie bardzo ciężko pracujemy, żeby rozwijać ten nasz model biznesowy. E, trochę właśnie chciałem o tym opowiedzieć. Momencik, tutaj przełożę, przełączę na kolejny slajd. Przede wszystkim mamy zdywersyfikowaną strukturę. Co to oznacza? Staramy się być elastyczni na zapotrzebowanie rynku. Staramy się produkować różne gry. To nie oznacza, że my specjalizujemy się we wszystkim. To oznacza, że zespoły, które współtworzą Movie Games, mają doświadczenie w produkcji chociażby gier takich jak horrory, jak również symulatory, jak również duże produkcje, które mamy szczęście produkować na, na I P Discovery Channel. Czyli ta ten zdywersyfikowana struktura pozwala nam się rozwijać bezpiecznie, bez nakładania dużego, bezpośredniego ryzyka na, na jedną produkcję. I to dowodzi, że przy ciężkiej pracy i zaangażowaniu taka premiera przy optymalnym budżecie może zaproponować naprawdę wysokie, wysokie wyniki sprzedażowe i przede wszystkim, o czym będę więcej mówił, otworzyć przed nami kolejne drzwi, bo taka premiera nie jest dla nas momentem, w którym my stwierdzamy, mamy sukces. My w tym momencie stwierdzamy, że mamy przed nami dużo pracy, żeby faktycznie jak najlepiej zrealizować to, z czym mamy w tym momencie do czynienia, to jakie, jakie uniwersum się przed nami otworzyło. Taką strategię kroków, o której, o której opowiem. E, spółki, które e, posiada Movie Games jakby w swoim e, portfelu należące do grupy, no to jest Pixel Crow. Tutaj fenomenalny Maciej Miąsik, którego D N A jest bardzo dużo w Movie Games, jego taka przenikliwość i doświadczenie, jeżeli chodzi o tworzenie gier i bardzo dużych, i bardzo mocne zakorzenienie w rynku indie. M D Games, czyli nasza odnoga portująca, którą, którą robimy z Drageusem, no to przede wszystkim jest nasza chęć wejścia jak najmocniej w ten rynek konsol i jak najlepszego monetyzowania. My zawsze powtarzamy, że wydanie gry tylko na P C jest trochę jak wydanie na jednym kontynencie. Mamy potężną przestrzeń, żeby dalej monetyzować ten tytuł, szczególnie jeżeli one się dobrze sprawdzają. Ja też będę intensywnie podkreślał, że sprzedaż jest bardzo istotna, ale jest wynikowa pewnej egzekucji tej premiery, na czym się skupiamy i nad czym bardzo ciężko pracujemy przed tą premierą i po niej. Drago Entertainment, tutaj będziemy wspomagali Drago przy wydaniu pięciu symulatorów, które są przez nich produkowane. Również bardzo ciekawa spółka, przede wszystkim z potężnym stażem, więc każda z tych spółek jest w pewien sposób wyjątkowa i naprawdę ma to swoje U S P, może coś zaproponować konkretnego. Bardzo nam zależy na wysokiej jakości. Bardzo nam zależy na wysokiej jakości, bo to jest gwarancja długie, długotrwałej monetyzacji i przede wszystkim maksymalizowania szansy zarobienia na tym tytule, zmonetyzowania go. I tak naprawdę proszę zobaczyć, że czy to są premiery takie jak The Beast Inside czy D D S, my mówimy o około dziewięćdziesięciu procentach ocen. Tak samo jak mówimy w wypadku prologów dla L F B, czyli tytułu kolejnego horroru, który będziemy, który będziemy wydawali w tym roku. Kolejnej gry, która udało nam się dojść do poziomu naprawdę bardzo wysokiej wishlisty. Bardzo nam zależy na, na sprawnym marketingu tytułów. I żeby to wykonać, oszczędzając na wydawaniu znacznych środków na promocję, to najlepszą według nas drogą jest bycie blisko gracza. I ten sprawny marketing tytułów to jest częste poddawanie tych naszych gier ocenie tych graczy i oni faktycznie wybierają, czy, czy chcą zagrać, zapłacić za ten tytuł. To nam umożliwia podnoszenie ocen i to nam umożliwia podnoszenie zainteresowania. W wypadku D D S-a zastosowaliśmy nawet to na taki dwutakt, czyli najpierw mieliśmy demo, a następnie mieliśmy, następnie mieliśmy free sample, czyli taką przedłużoną wersję, która dodatkowo miała, która dodatkowo miała zainteresować graczy. Przede wszystkim mamy rozbudowany model biznesowy. Co to oznacza? Ta dywersyfikacja oznacza tego, że chcemy zmaksymalizować szanse na odniesienie sukcesu. Nigdy nie zakładamy, że każda nasza decyzja jest dobra. My po prostu możemy włożyć maksymalną pracę w uprawdopodobnienie tego sukcesu. W związku z czym ten rozbudowany model oznacza nasze produkcje własne i jego już poszerzamy i chcemy w przeciągu roku pokazać kolejne dziesięć tytułów, kolejne dziesięć I P, które będą czerpały, i o tym też powiem, z już przez nas produkowanych tytułów. Czyli chcemy mieć taki efekt kuli śnieżnej. Jeżeli gdzieś widzimy, że gracze są zadowoleni, jeżeli gdzieś widzimy, że pewne rozwiązanie wiąże się z sukcesem, to my nie przestajemy pracy, nie mówimy, że okej, w tym momencie mamy sukces, jest świetnie, za jakiś czas pomyślimy. My nie myślimy tylko o kontynuacji, my myślimy o rozwijaniu tego uniwersum i zaproponowaniu jak największej ilości rozwiązań. I to jest dla nas bardzo ważne.
Ważna dla nas również jest strategia kroków. Znaczy, że pierwszy bet, pierwsza produkcja jest na optymalnym budżecie do poziomu naszego zaufania do, do tematyki, do poziomu zainteresowania. Nie chcemy ryzykować, natomiast przy kolejnej jesteśmy już otwarci na podniesienie tego budżetu. Tylko to, co jest bardzo istotne i my podkreślamy, to nie znaczy, że jeżeli na grze zarobimy X, to X będzie budżetem tej kolejnej gry. Nie widzimy takiej potrzeby, dostrzegamy i, i to świetnie też zresztą cała grupa Playwaya zobrazowała, że tutaj tak naprawdę chodzi o ciężką pracę, pomysł. Ten budżet może pozwolić dostarczenie większego tytułu, ale nie ma naprawdę wielkiej potrzeby angażowania bardzo, bardzo dużych środków, szczególnie że takie nagłe powiększanie skali, no to jest tak naprawdę zwiększenie tylko spalania tych, tych pieniędzy, a nie faktyczne przełożenie na, na jakość tego produktu i jego rozmiar, bo zespoły po prostu tak szybko się nie rozrosną. My się czujemy komfortowo przy tej ilości produktów. Przecież my jesteśmy tuż po premierze Drug Dealer Simulatora, ale za chwilę będziemy mieli wyjście z Early Accessu dla Plane Mechanica. Lust from Beyond, tutaj komunikowaliśmy i też podkreślę, bardzo wysoka wishlista jeszcze przed, przed tak naprawdę tym zintensyfikowanym działaniem na, przed premierą. Alaskan Truck Simulator, niedawno pokazany A M S, <clears throat> czyli gra, która czerpie tak naprawdę z tego klimatu Alaskana. I to pokazuje, że gdzieś każdy dobrze położony bet, dobrze rozwijane uniwersum, tą, tą ciężką pracę możemy monetyzować na kilku, na kilku płaszczyznach. Przechodząc dalej do samego tytułu, którą mamy, który mieliśmy premierę. pięćdziesiąt pięć tysięcy sprzedanych egzemplarzy w siedemdziesiąt dwie godziny. Numer jeden na liście bestsellerów Steama. To nas bardzo ucieszyło, bo my intensywnie w biurze oglądaliśmy, w którym miejscu się pojawimy i proszę uwierzyć, że byliśmy bardzo tak pozytywnie zaskoczeni i szczęśliwi z tego numeru dwa na wejście i po chwili przeskoczenia na numer jeden. Mamy trudny rynek w tym momencie, bo co prawda graczy jest dużo, ale mamy silną konkurencję, mamy też wysokie przeceny, więc to jest dla nas powód do dużego zadowolenia, bo dowodzi, że jakby ten kierunek e, ciężkiej pracy nad społecznością i, cięż- i rozwoju jej, on się faktycznie przekłada w efekty. I, i że faktycznie ważniejsze jest przepracowanie tego z tym community, wytworzenie jego, a nie położenie tylko pieniędzy na promocję, bo Drug Dealer Simulator nie miał zaangażowanych dużych środków na marketing. I ja to będę powtarzał. Zresztą tak jak każda nasza gra. Chcemy, żeby maksimum z tego budżetu było przeznaczane na produkt i dziewięćdziesiąt jeden procent jest właśnie tego dowodem. To jest wypadkowa gier, mechanik, fenomenalnego teamu, fenomenalnej działalności Rafała Pęcherzyckiego, który, który zarządzał tworzeniem Drug Dealera, ale to jest też efekt świetnego testingu, świetnego dopasowania tego tytułu do zapotrzebowania, no i przeprowadzenia właśnie tego na dwa takty weryfikacji produktu. Bo gracze, którzy mieli dostęp do dema, potem mieli dostęp do free sample, to też odsiewa część osób, które w jakiś sposób mogłoby nie zdawać sobie sprawy, jaki produkt finalnie dostaną. I my patrzymy na każdą premierę, tak jak na D D S-a, z perspektywy tego, że to jest dopiero początek pracy. Przede wszystkim mamy rozwój tytułu. To jest dla nas niesłychanie ważne. Ten tytuł musimy rozwijać z tą społecznością, bo bliski kontakt z nią, on zobowiązuje. I my, tak jak mówię, nie, nie świętujemy sukcesu na tym etapie, tylko jest to element zintensyfikowanej pracy, żeby się rozwijać. Musimy słuchać tej społeczności, się tej społeczności i rozwijać w tym kierunku, w którym oni faktycznie będą, będą oczekiwali tak naprawdę od nas, żeby ta gra wyglądała. <clears throat> Ale możemy uzyskać tutaj również, i to jest bardzo istotne, <clears throat> gdyż każda nasza premiera de facto przy zrealizowaniu, przy ocenieniu jako sukces, ona otwiera do nas drzwi do realizacji jakichś kolejnych tytułów w uniwersum. I my mamy pomysły, bo tak naprawdę już przed premierą przygotowujemy się na wiele scenariuszy. Przygotowujemy się na scenariusz umiarkowanego sukcesu, sukcesu czy formułę monetyzowania gry, żeby ona zarabiała. Więc my staramy się do każdego zdarzenia, każdej sytuacji maksymalnie mocno przygotować, bo posiadanie scenariuszy to jest posiadanie e, tak naprawdę jakiegoś planu gry na sytuację, którą zastaniemy. To nie, dzięki temu nie powoduje u nas stresu i pytania, to co teraz? Tylko my bardzo dobrze wiemy, co jest w sytuacji takiej jak dzisiaj, gdzie możemy e, powiedzieć, że e, cieszymy się z naszej egzekucji tej premiery i jej wyniku tej egzekucji, ale z drugiej strony, gdyby było inaczej, to my jesteśmy na to przygotowani. Strategia kroków tutaj będzie się właśnie przejawiała. No my jesteśmy otwarci na rozwój tytułu i tutaj analizowane są powiedzmy takie dwa główne scenariusze, które dostrzegane są na rynku, jeżeli chodzi o ewentualny albo drastyczny rozwój wewnątrz obecnego tytułu, albo, albo kontynuację, więc jesteśmy na to, na to w pełni otwarci. No i ta strategia kroków to oznacza, że my ten budżet podniesiemy. Tylko od razu informuję jakby z perspektywy naszego modelu biznesowego, podniesiemy to nie znaczy razy ileś w górę. To znaczy podniesienie tak, żeby zaoferować ciekawszy, większy produkt, natomiast dalej nie zapomnieć o tym tak naprawdę, co jest podstawą tych gier, które robimy, czyli dopasowanie do tego, co gracze potrzebują. Każda z premier, którą realizujemy, to jest swoisty fundament dla kolejnych. I my widzimy chociażby to przy premierze gry A M S-a, to jest pierwsza z dziesięciu gier, którą, którą pokazaliśmy.
Ona tak naprawdę była budowana na bazie bardzo dużej Alaskan Truck Simulatora. I my widzimy już na tym etapie, jak dobrze nam się to sprawdza. Mamy w przygotowaniu kolejne liczne premiery. No tutaj bardzo istotna dla nas no to jest Last, Last from Beyond, czyli gra, która już komunikowaliśmy w ramach naszego S P, posiada dziewięćdziesiąt pięć tysięcy zapisów przed tym naszym zintensyfikowanym marketingiem. Czyli mamy start z zupełnie większego poziomu. Mamy naszą najwyższą wishlistę z czasu komunikatu S P, czyli A T S-a, sto tysięcy, ale mamy też takie gry chociażby jak Car Wash Simulator, które już mają poziom wishlist taki, jaki miał D D S przed rozpoczęciem marketingu. Poza tym współpracę z Discovery Channel, takie jak e, chociażby Pogromcy Mitów, potężne globalne I P z bardzo dużym potencjałem i, i jesteśmy szczęśliwi, że je realizujemy. Mamy takie tytuły chociażby jak Restaurant Flipper, więc staramy się zawsze komunikować, że z jednej strony jesteśmy spółką licznych premier w roku, dużego kontaktu ze społecznością, bardzo dużego dbania o tą jakość, takie quality indie, no a, a z drugiej strony taką, która jest skupiona i my się cieszymy, bo te wydarzenia chociażby po wydaniu D D S-a, tak naprawdę głównym efektem jest to, że cała ekipa jest jeszcze bardziej zmotywowana do działania, bo widzi efekty, widzi na, na co się może przełożyć, widzi radość tej społeczności, która, która się z nami kontaktuje. Mam potężnego Discorda dla tego tytułu, potężna grupa na Steamie, która faktycznie daje ten feedback, że jest to rozrywka, jest to fajne spędzenie tego, no skąd, co tu dużo mówić, ciężkiego czasu, bo teraz mamy ten okres kwarantanny, więc, więc ogólnie ta rozrywka jest bardzo potrzebna w domu. Więc, więc to nas cieszy i tutaj dbamy o to, żeby, żeby jak naj, najciężej pracować, jak najmocniej monetyzować. Wspomniałem już o portowaniu gier, o M D Games. Pixel Crow dołoży do tego zestawienia około trzech tytułów, sześć tytułów otwiera Drago. Mamy bardzo intensywne w tym momencie działania, które mają rozszerzyć tak naprawdę zakres działalności Movie Games poza tych zespołów Polski na rynek rumuński wraz z grupą I N C. To jest dla nas niesłychanie ważne, bo jest to rynek wielu utalentowanych osób, które do dnia dzisiejszego tak naprawdę nie miały szansy realizować swojej pasji, realizować gier tak, jak jest to możliwe w Polsce, z dwóch powodów. Nie było podmiotów, które chciały zagwarantować know-how w postaci tego know-how wydawniczego czy pewnych sugestii co do tego, jak te gry należałoby realizować, jak należałoby ograniczać ryzyko. No a z drugiej strony, jeżeli chciało się realizować, no to głównym rozwiązaniem było sfinansuj sobie sam. Ten, ten, ten komfort w Polsce jest, bo te zespoły faktycznie mają wiele podmiotów.
które, które są w stanie realizować i wspierać przy, przy tworzeniu tych gier. Natomiast tam tego nie było, więc my też wchodzimy na trochę taki otwarty rynek, w którym będziemy chcieli stworzyć pewnych takich liderów tego rynku, wesprzeć ich know-howem, wraz z grupą I M C <clears throat> dostarczyć im środków na produkcję gier, pilnować optymalizacji budżetów, pilnować wydawania za sprawą Movie Games, czyli tak naprawdę stawiamy taką bardzo dużą, silną nogę, która jednocześnie w żaden sposób jakby nie ogranicza naszej dynamiki rozwoju na tych dotychczasowych płaszczyznach, czyli gry własne, spółki z grupy, no i w tym momencie dochodzi ten rynek rumuński, otwarty, pełny tak naprawdę tego kapitału ludzkiego, który, z którym będziemy mogli współpracować, no i tworzyć, tworzyć przyszłość trochę rozwoju tamtego rynku.